Gdy mamy linię pola elektrycznego, to wiemy, że w każdym punkcie wektor natężenia pola elektrycznego, czyli wektor E, jest styczny do linii pola. Ale teraz, co jeśli sytuacja jest odwrotna? Ktoś mi daje dowolny rozkład ładunków i ja teraz zawsze jestem w stanie policzyć wektor E w dowolnym punkcie x. Zawsze to mogę policzyć. I teraz, mając właśnie tą zależność, chciałbym wyrysować linię pola, na przykład na komputerze. Biorę sobie kilka ładunków, robię sobie jakieś, prawda, te ładunki umieszczam w jakichś punktach, liczę natężenie pola elektrycznego w dowolnym punkcie i chciałbym teraz w sposób systematyczny narysować linię pola elektrycznego. Jak to zrobić? No tutaj właśnie chciałbym przedstawić przepis. Mając teraz natężenie pola elektrycznego w punkcie x, możemy sobie teraz definiować wektor jednostkowy w tym punkcie x i tu definiujemy oczywiście standardowo, że to jest po prostu wektor E w punkcie x podzielone przez moduł z tego wektora w tym punkcie x, prawda? Czyli to jest wektor jednostkowy. No i teraz, proszę Państwa, zaczynamy od jakiegoś punktu. W tym punkcie zaczynamy rysować linię pola. Ok? Załóżmy, że to jest ten punkt tutaj x0. To jest nasz punkt, który jest charakteryzowany przez wektor x0. No i teraz w tym punkcie liczymy natężenie pola elektrycznego w punkcie opisanym wektorem x0. Dobrze. Teraz przesuwamy się do kolejnego punktu. Jak to robimy? Robimy to w sposób następujący. Idziemy do nowego punktu, który oznaczmy sobie przez x1, równa się x0, dodać. Teraz nasz wektor jednostkowy, który żeśmy sobie x0, czyli mamy wektor E w punkcie x0 i teraz to jest wektor jednostkowy, czyli to jest wektor, który ma kierunek i zwrot wektora E w punkcie x0, ale długość tego wektora jest 1. I tu jest razy ds. Ds to jest jakaś taka mała liczba rzeczywista, prawda? Czyli teraz przesuwamy się teraz wzdłuż wektora E w punkcie x0. No i załóżmy, że zawędrujemy do tego punktu. O, zawędrowaliśmy do tego punktu i to jest nasz nowy punkt x1. Proszę zobaczyć, że odległość między punktem x1 i x0 to jest dokładnie ds. Czyli x1 minus x0, odległość pomiędzy tymi dwoma punktami to jest dokładnie ds, bo długość wektora s daszkiem jest 1. No i teraz w tym punkcie x1 liczymy nowe natężenie pola elektrycznego. No i załóżmy, że w tym punkcie natężenie pola elektrycznego wygląda dokładnie tak. Załóżmy, prawda, że to jest dokładnie natężenie pola elektrycznego w tym punkcie. No to, proszę Państwa, idziemy teraz do kolejnego punktu.
Idziemy do nowego punktu, oznaczmy go sobie przez x2. X2 równa się teraz, zaczynamy od punktu x1 i przesuwamy się teraz wzdłuż wektora E, ale w punkcie x1. X1 dodać teraz wektor jednostkowy, ale w punkcie x1, prawda? Tutaj może sobie dopiszmy wektor x1 razy ds, czyli znowu przesuwamy się wzdłuż wektora E, ale teraz w punkcie x1, dobrze? No i załóżmy, że przesunąłem się tutaj. O, tutaj jest mój teraz punkt opisany wektorem x2, dobrze? Dobrze, no to co robimy dalej? No to w tym punkcie załóżmy, że wektor E wygląda tak. Ok? To jest na przykład wektor E w punkcie x2, czyli w punkcie opisanym tym wektorem x2. No to proszę Państwa, robimy kolejny krok. Już widzą Państwo pewnie, jaki tu jest schemat. Idziemy do punktu x3, to się równa x2, czyli poprzedni punkt, dodać E, czyli wektor jednostkowy, punkt x2 razy ds. Teraz przesuwamy się wzdłuż wektora E, ale który zaczepiony jest w punkcie x2. No i załóżmy, że poszliśmy do tego punktu. No i na przykład w tym punkcie wektor E wygląda tak. To niech będzie E w punkcie x3, bo to niech będzie punkt x3. No i proszę Państwa, i robimy tak dalej. Idziemy teraz, może jeszcze raz zapiszę, chociaż to już jest oczywiste. Idziemy do punktu x4, to się równa punkt x3, dodać wektor jednostkowy w punkcie x3 i jakaś liczba mała ds. No idziemy, proszę Państwa, do punktu teraz. O, idziemy teraz do punktu x4. To niech będzie punkt x4. I w tym punkcie liczymy znowu na przykład natężenie pola elektrycznego wynosi tyle. To jest taki wektor E do x4. No i proszę Państwa, kontynuujemy ten proces. I teraz narysujmy sobie tą linię pola elektrycznego, którą tutaj przybliżamy przez taką serię prostych odcinków. Mamy tak. Tu mamy, prawda? Tu mamy. Tu mamy. Tu. No i teraz załóżmy, że tu jest na przykład nowy punkt x5, że tutaj pójdziemy do nowego punktu x5, którego już nie będę wypisywać wzoru. No i tutaj dostajemy tą linię, prawda? Czyli widzimy, że przybliżamy linię pola elektrycznego przez taką serię prostych odcinków. I teraz możemy sobie napisać ogólny wzór, prawda, dla dowolnego punktu. Dla dowolnego punktu mamy, że x w punkcie n plus 1 to się równa x w punkcie n, dodać ten wektor jednostkowy w punkcie xn razy ds. Ok? I to jest taki, bym powiedział, Wzór, który sobie tutaj zaznaczymy. I teraz oczywiście my tutaj linię pola przybliżamy przez taką serię prostych odcinków, ale teraz jeśli te ds, jeśli tą liczbę, czyli odległość między tymi punktami, jeśli to dobierzemy odpowiednio małe, prawda, na przykład na komputerze możemy sobie wziąć naprawdę bardzo małe liczby, no to proszę Państwa, niemal z dowolną dokładnością możemy przybliżyć linię pola, prawda? Tutaj może zaznaczę, że ds może być zarówno dodatnie, jak i ujemne. Pytanie, czy prawda, czy idziemy wzdłuż wektora, czy idziemy zgodnie z wektorem E, czy będziemy szli przeciwnie z wektorem E, czyli ds może być albo dodatnie, albo może być ujemne. I zauważmy, że z tej konstrukcji natężenie pola elektrycznego, czyli ten wektor E jest zawsze styczny do linii pola, prawda? Czyli dokładnie to, co chcemy osiągnąć. To tyle.